Wróćmy do porządku. Dobry Państwu. Szanowni Państwo, na początek. Moje oburzenie nie było z tego tytułu, że coś się chce się coś prowadzić, co być może będzie korzystniejsze, co żeśmy prowadzili na poprzedniej sesji. Ale irytuje mnie forma wprowadzenia na dzień dzisiejszy z trzech punktów, jak było przewidziane na porządku posiedzenia, zrobiło się nagle dwanaście czy trzynaście. Jest to absurd. Czegoś, jestem piątą kadencję, jeszcze czegoś takiego nie było i była naprawdę mocna opozycja, która miała większość w Radzie Miejskiej. Czegoś takiego jeszcze nie było. Wprowadza się przed samą sesją dużo materiału, którymi nie mogliśmy się zapoznać, do których nie mogliśmy się przygotować, a tylko po co? Po to, żeby stworzyć zakłamanie wśród radnych, a później wśród mieszkańców. Bez sensu. Tak, nie, tak na to się nie zgadzamy, dlatego wyszliśmy. Nie z innego powodu. Ja nie, chyba w pierwszej kadencji jako radny raz wyszedłem z sesji, kiedy byłem pierwszy i jedyny y, y, u Raszyńskiego radnym. I, I więcej tego nie robiłem, bo wiem, że, że to nie wnosi nic dobrego, ale po takim dzisiejszym działaniu naszej przewodniczącej to jest po prostu majstersztyk negatywny dla społeczeństwa lubińskiego. A wracając do apelu, który Państwo kierujecie. Na początku chcę powiedzieć tak i apeluję do mieszkańców miasta Lubina. Dziękuję Wam bardzo i apeluję do Was dalej, żebyście byli aktywni i przyglądali się bacznie to, co robi obecnie panujący klub Lubin dwa tysiące sześć, co robi niekorzystnego dla Was. A myślę tu o odpłatności za śmieci, za formę rozliczania. Apeluję do Was, bo dzięki Wam, Waszym działaniom, yy, wszystkich prezesów spółdzielni dzisiaj jest zmiana. Dzisiaj zmiana jest porządku posiedzenia. Nie dzięki tym, którzy tutaj są dzisiaj to y, y, dokonać. Dzięki Wam, mieszkańcom miasta Lubina, bądźcie dalej aktywni. Ja do Was apeluję. I żeby było jasne w tym temacie, jestem za apelem, który jest w tej chwili przygotowany. Chociaż jest to apel polityczny, on nic nie zmieni. Ale jestem przede wszystkim za apelem do tych radnych, którzy stworzyli tak niekorzystne prawo lubińskie, mówiące o odpłatności za śmieci na ostatniej sesji, żeby dzisiaj na kolejnej sesji, którą zwołana została z inicjatywy Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, zagłosowali za przesunięciem w formie Segregacji odpadów, a przede wszystkim rozliczania z pierwszego stycznia na pierwszego września, tak jak żeśmy od początku chcieli. Do, do tego was namawiam i apeluję, żebyście to, to zrobili pierwszy krok, a to będzie wtedy wiarygodne dla was, co czynicie i czy dzisiejsze wasze działania w związku z tym właśnie zamieszaniem na samym początku, z początku posiedzenia były słuszne czy nie, czy robione tylko po prostu tak sobie.
Dlaczego? Tak. Był w kolejce, nie ma go w ogóle.
Dziękuję bardzo.
A był w kolejce.
E, proszę.
Nie ma nic, no nic.
Rozłożyło, może się rozłączył. Proszę tam sprawdzić wejście. Proszę tam nie rozrabiać przy biureczku, tylko pilnować swojego, swojego.
Ale po co pani te komentarze?
A przepraszam, proszę, ja mam takie prawo.
Tak. Pani sobie, nie ma pani prawa żadnego. Pani sobie uzurpowała, pani sobie uzurpowała, niech pani przerywa, słusznie.
Przerywam sesję.
No.
Pani sobie uzurpowała, że pani ma prawo. Pani prawo ma nie...